No dobra. Chwilę zajęło z tą poduszką. Tak jak tam widzicie, 1, 2, 4 otwory obudowy tej poduszki, tej blachy do ramy i dwa otwory, zaraz Wam pokażę. Od dołu śruby idą i tutaj jest ten otwór, w który wchodzi bolec poduszki. Chwilę zajęło. Ja nie posiadam kluczy elektrycznych, pneumatycznych. Wszystko tylko płaskie, oczkowe nasadki. Robótki manualne. Ale to jest zdrowe dla człowieka. Bo przynajmniej czuję, że pracuję. Trochę dłużej, ale jakoś to idzie. Dobra. O, mamy tak. Tak jest od góry. Wchodzi na silnik ten bolec i on według mnie jest wytarty. Cały taki jest pozdzierany. Ma prawo. Ma swoje lata. Czyli ona jest tak na ramie. Jak weźmiemy ją od dołu, to mamy takie coś, tak. I od dołu mocujemy ją na te dwie śruby. Jedna, druga. Jako że one idą od dołu, chodź tutaj do góry na samochód, to ja proponuję dać tutaj klej. Zresztą są ślady kleju, więc ona od dołu do góry idzie na klej. Tak tylko coś Wam powiem. Widzicie tą wiązkę tekalanów, przewody powietrzne różne i tu jest taka blacha. Odsuniecie te przewody, tam jest szeroki ten, szeroka opaska zaciskowa. Nie? Kurde, gdzie to blacha widać? No, ta blacha trzyma tą, że tak powiem, wiązkę tych tekalanów. Tak.
No, żeby było ładnie, to tak, no dobra, przez moment było widać. No, odsuwamy te przewody, tą obejmę odkręcamy. No tutaj ją zostawiłem na jednej śrubie, ona sobie wisi w dół. Dopiero nam ta poducha tu wychodzi. Trzeba sporo, aha, no polewarować, tak, oczywiście. Już pokazuję. Ojej, kurczę. Lewarek pod miskę. No, ja mam taki standardowy ciągnika, 12 ton. Także musiałem, żeby na wysokość, to tak, belka pod spód. Belka pod lewarek. Kołek do góry, żeby nie lewarkiem pod miskę, bo no, nie muszę mówić, co się stanie. No i guma z zabezpieczania ładunku na naczepie. Ona jest gruba, solidna, żeby tu guma dochodziła do miski. Unosimy. Musimy unieść na odpowiednią wysokość, żeby ten bolec żeby całe to mocowanie tutaj wyszło nad bolec i dopiero poduszka nam się uwolni. No trzeba tak troszkę podlewarować. Powoli, nie od razu do góry, żeby tam nic się nie stało. Tam jest tolerancja. Jakbyście się bali, to jak już omawiamy, tak jak mówiłem, temat to temat do końca. Jest oczywiście przewód od klimatyzacji. Tu jest sztywny stalowy, przechodzi w gumowy. Przewód od wspomagania układu kierowniczego, tak samo tam dalej przechodzi w gumowy. To tam się nic nie bójcie. Silnik idzie śmiało do góry, tylko zawsze trzeba zachować rozwagę. Z tej strony też nie ma co się stać. Widzicie, przechodzi przewód od płynu w gumowy. Taki silnik skonstruowany, żeby można go było dźwignąć, unieść. Także unosicie na odpowiednią wysokość, żeby wam ta poduszka z tym bolcem zeszła z tego mocowania w dół. Wyciągacie. Ja ją zaraz włożę z powrotem, przyłapię na dwie śruby po skosie. Przyłapię. Włożę te śruby po prostu. Te obudowy, te cztery to wchodzą z góry na dół. A i tamte przykręcę też dwie od dołu. Tak, tak, tak. To ja przyłapię tak. Nie będę ciągnął na maksa, tylko zwykłą grzechotką dokręcę. Dlatego, że za 2 dni dopiero będę miał nową poduszkę. Także w ten sposób to robimy i coś tam jeszcze porobimy i tyle na dzisiaj, nie? Dobra, to na razie.